Hej wszystkim, z tej strony Marysia, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który pojawia się na moim kanale już ósmy raz. Nagrywam go od dwa tysiące czternastego, obecnie mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jest to oczywiście, co dostałam na święta, w tym wypadku dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Szczerze Wam powiem, że zastanawiałam się, czy w ogóle nagrywać taki filmik, dlatego że po pierwsze, zapomniałam mojego aparatu z Wrocławia i właśnie nagrywamy moim komputerem, tak więc jakość ziemniaka, pozdrawiam. A po drugie zastanawiałam się, czy po prostu nie jestem już za stara, żeby robić taki filmik, bo jednak mam dwadzieścia trzy lata. Jednak jak widzicie, ostatecznie zdecydowałam, że e, tradycja jest tradycją, ósmy raz spotykamy się już tutaj właśnie e, w takiego rodzaju filmiku. E, Ja je osobiście uwielbiam oglądać, nawet w wakacje czasami mi się zdarza, że jeszcze nadrabiam e, u innych osób, bo jest ich po prostu aż tyle. Standardowo na początku e, chciałabym zaznaczyć, że nie nagrywam go po to, żeby się przechwalać i pokazywać, że patrzcie, wow, dostałam tyle fajnych rzeczy. Nie. Święta oczywiście prezenty nie są najważniejsze, niemniej jednak ja jestem naprawdę bardzo wdzięczna za każdą rzecz, którą dostałam, bo są świetne i każda wpasowuje się właśnie w moje gusta, w moje zainteresowania. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Osoby, które chcą potem pisać jakieś niefajne komentarze, do widzenia, a osoby, które chcą jednak obejrzeć kolejny taki filmik w moim wykonaniu, zapraszam do oglądania. <laughs> Rozłożyłam sobie tutaj wszystkie prezenty od wszystkich ludzi i wydaje mi się, że może zacznijmy od tych, które dostałam tak stricte na Wigilię od moich rodziców, bo jest ich <laughs> najwięcej, a już potem pójdzie po prostu z górki. Tak więc pierwszą rzeczą, jaką dostałam, jest to torebka, która się właśnie otworzyła. <laughs> Jest prześliczna, czarna, malutka i co najważniejsze, ma złote dodatki, a ja jestem straszną fanką złotej biżuterii. Tutaj mamy naszyjnik, mam też kolczyki. Srebrna jest ok, ale złota to jest dla mnie uh, idealna imprezowa. Co prawda w tym roku moje plany na Sylwestra nie są za bardzo imprezowe, raczej domówka ze znajomymi, ale kto wie? W środku tej torebki znalazłam dwie rzeczy, czyli mój ulubiony tusz z Lovely Curling Pump Up Mascara i dostałam też e, perfumy Follow the Beauty Exotic by Joanna Krupa. <laughs> Pachną pięknie. Największym prezentem, jaki dostałam, są to bilety, które tak naprawdę nie znalazły się pod choinką, dlatego że dosłownie kurier przyniósł je dzień przed Wigilią i sama odbierałam tę paczkę i otwierałam, tak więc jakby doskonale byłam świadoma, że, że, że je dostanę, bo jakby to jest prezent dla mnie i dla moich rodziców. O kurde, już pokazałam. Są to bilety na skoki narciarskie. Jeżeli pamiętacie, to byłam w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszy raz ever w Zakopanem na Wielkiej Krokwi na zawodach indywidualnych i to było dla mnie po prostu spełnienie największych marzeń. I w tym roku udało nam się kupić bilety zarówno na konkurs drużynowy, jak i indywidualny.
I mam czterodniowy wyjazd do Zakopanego właśnie w połowie stycznia, tak więc to jest najpiękniejszy prezent, jaki mogłam dostać. Jestem totalnie mega wdzięczna moim rodzicom, że mamy taką możliwość, żeby po prostu pojechać, bo Zakopane to jest naprawdę jedno z moich ulubionych, jak nie ulubione miasto w Polsce i to jest takie miejsce, w którym ja się czuję tak dobrze, że <laughs> kończę, bo, bo się rozpłaczę. Dziękuję. Kolejną rzeczą, którą dostałam od moich rodziców, są to buty. Jak widzicie, nie bardzo zimowe, bardziej takie wiosenno, letnio, początek jesienno, cokolwiek. I z tymi butami jest całkiem zabawna historia, dlatego że ja je sobie wypatrzyłam w mojej pracy. Była to taka praca dorywcza właśnie w grudniu, żeby zarobić sobie na jakieś tam prezenty świąteczne i inne rzeczy, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim będzie dużo, dużo, bardzo, bardzo dużo <laughs> wydatków, tak więc trzeba już, wiecie, pracować. No i, i po prostu znalazłam te buty i tak podesłałam mojej mamie i, i, i kurde, dostałam je. <laughs> One mają taką, o tutaj pod światło super widać, większą podeszwę i co jest ciekawe, to one są jakby bardzo masywne, ale są turbo lekkie i w ogóle jak ubrałam je na stopę, to, to moi rodzice powiedzieli, że wyglądają na takie bardzo zgrabne i malutkie, tak więc... I w ogóle pozdrawiam wszystkie dziewczyny z mojej pracy, które mnie oglądają, bo było ich kilka, nie spodziewałam się, tak więc wysyłam wam buziaczki dziewczyny, mam nadzieję, że do zobaczenia. <laughs> Dalej z rzeczy ubraniowych dostałam dwie totalnie trendy obecnie rzeczy, czyli takie kamizelki sweterkowe. Ja w mojej kolekcji mam już ich chyba siedem, coś koło tego, strasznie dużo, ale ja je uwielbiam, po prostu ten trend takiego, wiecie, taty z lat dziewięćdziesiątych, to jest coś idealnego dla mnie. I tutaj pierwsza z nich, przepiękna, zielona i ten cudowny wzór, taki zimowy, jak ja to mówię, w takie rąby. Dostałam to na imieniny tak naprawdę od moich rodziców, ale pokazuję wam w tym filmie, bo to jest po prostu za piękne, żeby wam tego nie pokazać. I dostałam też drugi taki sweterek, tym razem czarno-biały. I na początku myślałam, że on jest w kratkę, ale jest to taki wzór. Jeżeli wiecie, jak się nazywa, to dajcie koniecznie znać w komentarzu, bo ja nie mam zielonego pojęcia. I też już miałam go ubranego tym razem na Wigilię. W sumie to było w Wigilię, bo zaraz po mojej Wigilii tutaj z rodzicami późnym wieczorem pojechałam sobie do Mikołaja i w ogóle z moimi przyjaciółmi tutaj właśnie z Ostrowa się spotkaliśmy, więc też już miało swój appearance. <laughs> Ostatnią rzeczą ubraniową, jaką dostałam od moich rodziców, są czarne, zwykłe spodnie rurki. Nie chcę za bardzo, o widzicie, pokazywać, bo światło będzie wariowało, ale to są moje ulubione spodnie. Są one z H and M-u i jest to ta seria, Boże, czy ja to znajdę tutaj?
Chyba nie, ale napiszę Wam tutaj jakby nazwę konkretną z kolekcji tych spodni, bo to są spodnie, take a shot za każdym razem, jak mówię słowo spodnie, to są najlepsze spodnie, jakie ja miałam w życiu i w sumie pierwszą parę kupiłam chyba w liceum, a to jest gdzieś moja trzecia para i ja zawsze kupuję te same, po prostu one są najlepsze, są takie delikatnie jakby grubsze, takie sztywniejsze, więc one się trochę muszą wyjechać, ale potrzebowałam bardzo czarnych spodni, bo moje już były szare. <laughs> Najlepszą rzeczą, jaką mogę dostać poza biletami na skoki narciarskie, są książki i ja zawsze przygarnę jakieś nowe książki. Ostatnio, znaczy ostatnio wakacje w sumie, jak przeczytałam pierwszą moją książkę taką w całości po angielsku, jaką było oczywiście Call Me By Your Name, to otworzyłam się na czytanie po angielsku i teraz czytam właściwie tylko po angielsku. No i właśnie dostałam trzy książki od moich rodziców, dwie na Mikołajki, jedną na święta, ale stwierdziłam, że pokażę Wam je tutaj właśnie w tym filmiku. Tak więc na Mikołajki dostałam Normal People Sally Rooney. Jeżeli kojarzycie, myślę, że kojarzycie, bo on był w sumie dosyć popularny, to powstał właśnie serial. Tutaj mamy naklejkę Normal People. Ja go Wam turbo, mega bardzo polecam, bo był prześwietny. Drugą książką, jaką dostałam, było The Perks of Being a Wallflower, tylko niestety nie mogę Wam jej teraz fizycznie pokazać, bo została we Wrocławiu, ale jest to książka, na podstawie której powstał jeden z moich ulubionych filmów o tym samym tytule, a po polsku Charlie. Na pewno go kojarzycie, gra tam między innymi Emma Watson. Jest to przepiękna, ale bardzo smutna historia, tak więc nie mogę się doczekać, aż właśnie przeczytam książkę. I trzecia książka, ostatnia od moich rodziców, ale nie ostatnia w tym filmiku. Czy ja w ogóle tutaj cokolwiek muszę mówić? Dla osób niezorientowanych, Find Me Andrea Simana jest to sequel. Tutaj nawet widać troszeczkę. Call Me By Your Name jest to druga część właśnie tej całej historii. I tym sposobem ja już mam całą kolekcję tak naprawdę w moim posiadaniu, dlatego że mam na półce Call Me By Your Name po angielsku, Find Me po angielsku, mam Tamte dni, tamte noce po polsku, Znajdź mnie po polsku i do tego jeszcze film na płycie. I'm crazy! Kolejny prezent to jest coś, czym bardzo łatwo można trafić do mojego serca, mianowicie krzyżówki, kochani. Po prostu uwielbiam rozwiązywać krzyżówki, serio, jakby totalnie nieironicznie, to jest dla mnie najlepsza rozrywka. <laughs> Jakby no kurde, w tym momencie za wami mam dwie krzyżówki razy tysiąc. Moi rodzice polecieli na grubo i kupili tysiąc pięćset. I love this. Przedostatnią rzeczą, jaką dostałam od moich rodziców, jest kosmetyczka. Trzymam w niej kosmetyki kolorowe, mam nadzieję, że ich nie rozwalę, bo tutaj mamy kilka takich przegródek, między innymi, o kurde, wysypałam, ha, świetnie. Tutaj mamy właśnie jakieś takie kieszonki, mamy przegródki na pędzle, jedną taką dużą, więc wszystkie moje kosmetyki kolorowe się zmieściły i też była mi ona mega potrzebna, bo moja poprzednia to już, pożal się Boże, miałam ją od gimnazjum. I ostatnie dwie rzeczy, jakie dostałam od moich rodziców, Są to takie klipsy, mega teraz popularne, mega modne. Wszystkie, jakie miałam w moim posiadaniu poprzednio, się po prostu rozwaliły, tak więc yy, dostałam nowe. I mam tu jeszcze kilka prezentów od moich znajomych, tak więc może zaczniemy od prezentu, jaki dostałam właśnie od dziewczyn ze studiów, a tak naprawdę od Kasi, dlatego że tak jak już Wam wcześniej wklejałam zdjęcie, zrobiłyśmy sobie u mnie w domu taką wspólną wigilię i stwierdziłyśmy, że fajnym pomysłem, zamiast kupować każdej jakieś tam, nie wiem, czekoladę czy coś, każda wylosuje jedną tak naprawdę, ustalimy jakiś budżet i zrobimy sobie tak po prostu prezenty. No i akurat mnie wylosowała Kasia i w sumie te prezenty, które tam dostawałyśmy, nie były jakąś wielką zagadką ani zaskoczeniem, dlatego że po prostu napisałyśmy sobie, co byśmy chciały dostać, żeby te prezenty były na pewno trafione. Ja oczywiście wybrałam sobie tutaj książkę. I jest to książka Sylwii Plath pod tytułem Szklany Klosz. Jest to jej jedyna powieść i słyszałam o niej naprawdę bardzo, bardzo dużo recenzji. W ogóle BookTube to jest moja ulubiona sfera internetu w tym momencie. Obecnie czytam Harry'ego Pottera też, którego pożyczam sobie od Kasi. Jestem na Prisoner of Azkaban, czyli Więzień Azkabanu. Jak widzicie, zostało już mi bardzo niemało, tak wie... Bardzo niemało? Bardzo mało właśnie. Więc jakby Szklany Klosz będzie tutaj um, zaraz po tym czytany, tak więc jak go przeczytam, to na pewno dam Wam znać. Od mojej przyjaciółki Anety, z którą mieszkam już ponad cztery lata, a znamy się tak naprawdę od siódmego roku życia, czyli bardzo długi czas, nie będziemy tego liczyć, bo się załamiemy. <laughs> Dostałam taki breloczek, jest to domek i mamy tutaj znak nieskończoności i napisane Rysia i Anti. Rysia to ja, jak wiecie, a Anti to Aneta. I z tyłu mamy taki piękny, wygrawerowany cytat: zawsze wracaj bezpiecznie do domku. I uważam, że to jest mega piękny prezent i taki bardzo fajny symbol, wiecie, domek i tutaj nasze jakby imiona. Będzie zawsze mi przypominał o tym okresie, jak razem mieszkałyśmy. Ja się śmiałam, że Aneta, czy, czy to jest jakiś prezent pożegnalny, że ty się wyprowadzasz, czy coś takiego. <laughs> Kolejną rzeczą, jaką dostałam od Anety, to jest coś, czego się totalnie, totalnie się nie spodziewałam. Jakby byłam w szoku, jak to otworzyłam, takie wow! <laughs> Ponieważ dostałam poduszkę i tutaj wkleję Wam zdjęcie, bo też nie mam jej fizycznie ze sobą, została we Wrocławiu. Jest to najpiękniejsza poduszka, jaką ja w życiu widziałam, z twarzą Timothy'ego Chalamet. No i dostałam też kulę do kąpieli, co jest w ogóle mega świetną sprawą, dlatego że u nas we Wrocławiu mamy wannę i ja nigdy nie byłam taką wannową osobą, fanką wanny, jakkolwiek dziwnie teraz to brzmi, zawsze po prostu prysznic, bo jakby nie widziałam sensu, żeby się w niej y, moczyć, nie? Jakbym się chciała pomoczyć, to bym poszła na basen albo coś, więc jakby y. Jednak, kiedy zaczęłam pracę w grudniu, To po pierwszym dniu tak naprawdę miałam tak ogromne zakwasy i tak potwornie bolały mnie nogi, że ja nie mogłam chodzić. I z pomocą przychodziły mi właśnie kąpiele, więc ja codziennie po pracy kładłam się w wannie w gorącej wodzie i po prostu leżałam. Tak więc Aneta stwierdziła, że to będzie zabawne, żeby dać mi właśnie kulę do kąpieli, bo przecież ja teraz tak często biorę kąpiele i serio, jak tylko wrócę po świętach, po nowym roku tak naprawdę do Wrocławia, to pierwsze co robię, to biorę kąpiel. <laughs> No i ostatnim prezentem, jaki dostałam w tym roku na święta, tym razem od Marty, było wino. I słuchajcie, jeżeli chcecie dotrzeć do mojego serca, to dajcie mi właśnie krzyżówki i wino. I jakby ja już jestem szczęśliwa, naprawdę. No i słuchajcie, to już by było wszystko, co dostałam w tym roku na święta. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, pomimo tej dosyć złej jakości, bo podejrzewam, że nie jest ona najlepsza, ale bardzo chciałam nagrać ten filmik właśnie tak dla tradycji. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału na dole. W tym roku to już będzie ostatni filmik, tak więc chciałabym tutaj z tego miejsca życzyć Wam szczęśliwego nowego roku, samych dobrych rzeczy, żebyście zbierali same pozytywne wspomnienia w przyszłym roku i byli po prostu szczęśliwi. Pierwszy film, jaki pojawi się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, brzmi to strasznie, będzie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zwykle, znaczy no zwykle, przez wszystkie lata, w jakich nagrywałam właśnie takie podsumowania, taki film pojawiał się w Sylwestra, w tym roku jednak nie wyszło, więc pojawi się on w nowym roku. Niemniej jednak będzie dużo do podsumowania. Tak więc jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, wysyłam buziaczki, uściski i widzimy się w kolejnym filmiku w nowym roku. Pa, pa!